Cześć, z tej strony Mateusz. Witam Was w kolejnym odcinku z cyklu Zabawy ze sprzętem. Powracam do Was z tematem, który poruszyłem w moim poprzednim filmie. Mowa tutaj o Simlocku, dziś już relikcie technologii, a jeszcze nie tak dawno elementem komórkowej rzeczywistości. Przedstawię Wam jego krótką historię i na koniec sam spróbuję usunąć to embargo na obce sieci na przykładzie tej Nokii. Ale zanim zaczniemy, zachęcam do pozostawienia subskrypcji na kanale, klikając w ten czerwony guzik, gdyż od czasu do czasu będę wrzucał takie i inne ciekawostkowe materiały. Wpadnijcie też na Discorda, na którym wrzucam różne inne, mniej formalne informacje, zdjęcia, memy, filmy i tak dalej. A linki do moich pozostałych mediów znajdziecie w opisie. Zacznijmy od początku. Jest końcówka lat dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku. Telefony komórkowe od kilku lat zaczęły przyjmować bardziej przyjazną, choć nadal klockowatą formę, zmniejszając swój rozmiar i wagę, co spowodowało wzrost ergonomii użytkowania i ich popularność. Standard G S M, który w Polsce pojawił się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku za sprawą firm Polkomtel i Polska Telefonia Cyfrowa, powoli się rozwijał, działając początkowo w paśmie dziewięćset megaherców, by pod koniec stulecia pracować również w paśmie tysiąc osiemset megaherców. W ofertach operatorów zaczęło pojawiać się więcej modeli telefonów takich firm jak Alcatel, Ericsson, Siemens, Motorola czy też Nokia, która przejęła sporą część rynku w tamtych czasach. Sami operatorzy tworzyli oferty abonamentowe wraz z urządzeniami za symboliczną złotówkę i kusili nimi klientów, wykorzystując fakt, że ceny malały z uwagi na pojawienie się wyżej wspomnianych firm obok istniejącego już Centertela, operatora sieci Idea.
Przełom w abonamencie. Teraz z telefonem. Siemens C sześćdziesiąt pięć z aparatem za złotówkę i tanie połączenia tylko pięćdziesiąt groszy za minutę. Tylko w Plus G S M.
Pojawiły się również oferty prepaid o nazwie Tak Tak czy SimPlus. Walka o klienta między sieciami była zażarta, dlatego na wniosek operatorów do każdego sprzedawanego urządzenia dodawany był właśnie simlock. Simlock to systemowa blokada zakładana na telefony, która uniemożliwiała klientom korzystanie z usług innego operatora. Pojawiła się na początku ery telefonii G S M, lecz dokładnej daty czy chociaż roku wprowadzenia nie byłem w stanie ustalić. Zasada działania jest bardzo prosta. Każda karta SIM posiadała w swojej pamięci zapisane różne dane, między innymi unikalny kod operatora zwany identyfikatorami M C C i M N C. Przykładowo dla sieci Plus jest to dwieście sześćdziesiąt zero jeden, a dla Ery, dziś T-Mobile, jest to dwieście sześćdziesiąt zero dwa. Podczas uruchamiania telefonu dane z karty SIM były porównywane z tymi zapisanymi w telefonie i jeżeli pokrywają się, telefon był uruchamiany poprawnie. W innym przypadku pojawiał się komunikat na ekranie: karta SIM nieprzyjęta, włóż właściwą kartę SIM lub inny podobny. Czy taki zabieg był opłacalny dla operatorów? Oczywiście, że tak. Telefony na wolnym rynku praktycznie nie istniały, co zmuszało potencjalnych nabywców do kupienia słuchawki u operatora. Dzięki temu klient był przetrzymywany w sieci, by nie mógł tak łatwo skorzystać z oferty konkurencji.
Poza tym urządzenie z tym zabezpieczeniem przy sprzedaży na rynku wtórnym było tańsze od modelu bez tej blokady i dodatkowo sprzedawca był skazany na kupca z tej samej sieci. Jak to śpiewała Anna Jantar,
Nic nie może przecież wiecznie trwać.
tak i w tym przypadku karuzela szczęścia nie trwała wiecznie, bowiem na początku dwa tysiące dziewiątego roku Era postanowiła wycofać się z blokady simlock, sprzedając urządzenie tak, jakby były z wolnego rynku. Wywołało to niemałe zamieszanie wśród pozostałych operatorów, którzy niezbyt byli zadowoleni z tej decyzji, jednak z czasem Plus i Play jeszcze w tym samym roku postanowiły tą blokadę usunąć albo ułatwić klientom jej zniesienie. Orange jako ostatni zdecydował się nie blokować urządzeń, zapewniając, że od pierwszego stycznia dwa tysiące szesnastego roku każde urządzenie sprzedawane w tej sieci jest pod tym względem czyste. Wyjątkiem były iPhony. Te ostatecznie zakończyły erę Simlocka we wrześniu dwa tysiące osiemnastego roku. A przypomnę, że w tym okresie debiutował iPhone jedenaście. Takie zabezpieczenie w przypadku iPhone'ów można było zdjąć, jeżeli podłączyliśmy się do sieci Wi-Fi, a w przypadku starszych modeli iPhone'a wystarczyło zalogować się do iTunes. Przyczyn tego stanu rzeczy nie trzeba daleko szukać. Niezadowoleni klienci to główny czynnik zmiany. Dodatkowo na większej popularności zaczął zyskiwać proces M N P, czyli przeniesienie numeru do innego operatora. To duży ukłon w stronę użytkowników, którzy nie chcąc stracić swojego numeru telefonu, mogli zdecydować się na przeniesienie go do innego usługodawcy, który proponował zazwyczaj korzystniejsze warunki niż dla stałych klientów, na przykład abonament przez kilka miesięcy za darmo albo telefon po niższej cenie. Sama operacja od strony technicznej została uproszczona, więc operatorzy postanowili ze sobą powalczyć, zamiast trzymać klienta na siłę. Dziś przeniesienie numeru jest jeszcze szybsze niż mogłoby się nam wydawać. Jeżeli mamy numer na kartę, możemy wykorzystać nasze konto abonenckie i tam za pomocą aplikacji bądź konta abonenckiego, na które się zalogujemy wchodząc na stronę operatora, wybrać opcję, że chcemy przenieść numer na kartę do sieci. Możemy też oczywiście skorzystać, tak jak w przypadku oferty abonamentowej, z usług salonu sprzedaży. Poza tym wolny rynek zdąży się przez ten czas rozwinąć o nowych producentów i nowe urządzenia, więc sama blokada miała mniej sensu, gdyż każdy mógł sobie kupić urządzenie bez wiązania się z operatorem. No dobrze, załóżmy, że klient posiada urządzenie z założonym simlockiem, ale zmienia swojego usługodawcę, korzystając nadal z tego samego telefonu. W jaki sposób mógł się tego simlocka pozbyć? Istniało kilka metod. Po pierwsze, mógł udać się do salonu operatora, u którego kupił ten telefon i zamówić taką usługę, która kosztowała zazwyczaj w okolicach stu złotych.
Taki zabieg pozwolił przede wszystkim zachować gwarancję urządzenia, jeżeli ona nadal na nim była, a dodatkowo samo urządzenie zostało odbezpieczone przez profesjonalistów. Druga opcja to skorzystanie z usług serwisu, który potrafił taką blokadę znieść. Co prawda ceny były niższe niż u operatora, jednakże niestety traciliśmy gwarancję na urządzenie. Trzecia opcja to samodzielne usunięcie blokady za pomocą dedykowanych stron internetowych bądź aplikacji na komputer. No i pozostaje nam jeszcze oczywiście opcja numer cztery, czyli kupienie urządzenia bez tej blokady. No jakby nie patrzeć, rynek akurat tak się dość dynamicznie rozwijał, że przez kilka lat te urządzenia dostawały coraz lepszych, większych funkcjonalności, więc taka zmiana oczywiście też była brana pod uwagę, zważywszy na to, że ceny urządzeń po prostu spadały. Opowiedziałem Wam pokrótce historię i działanie Simlocka. Była teoria, czas na praktykę. Z tej Nokii pięćdziesiąt jeden dziesięć, która była bohaterem poprzedniego odcinka cyklu zabaw ze sprzętem, postanowiłem usunąć blokadę, która jest nałożona na sieć Plus. Do tego celu posłużą mi dwie strony internetowe i jedna aplikacja, które znalazłem. Zobaczymy, czy w domowych warunkach jestem w stanie sobie z tym poradzić. Jak mi poszło, zobaczcie sami. Jestem na jednej ze stron, która umożliwi mi odblokowanie mojej Nokii pięćdziesiąt jeden dziesięć. Wystarczy, że wpiszę numer I M E I, który jest tutaj wymagany, wybiorę właściwy model urządzenia i wybiorę kraj oraz oczywiście sieć, w której ta blokada jest założona i kliknę Generate. Jak widzicie, mam już kod odblokowujący, który pozwoli mi usunąć simlocka z telefonu. Teraz sprawdźmy, czy jest on prawidłowy. Aby odblokować telefon, muszę wyjąć kartę SIM, a następnie włączyć urządzenie bez niej i wpisać kod odblokowujący. SIM Restriction Off, jak widzieliście. To znaczy, że telefon już jest w teorii odblokowany. Sprawdzę to za pomocą sprawnej karty SIM z sieci T-Mobile. Witamy w sieci plus G S M. Zegar przestawiony. Era G S M. Mamy sukces, mamy sukces. Słuchajcie, telefon został odblokowany i pokazuje mi poprawną nazwę operatora wraz z zasięgiem. Podsumowując, znacie już historię i działanie Simlocka. Dodatkowo pokazałem Wam na przykładzie tej Nokii, że zdjęcie w domowych warunkach tej blokady nie jest niczym trudnym. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jeżeli tak, kliknijcie w guzik subskrypcji, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Macie też inne aktywności jak komentarze, łapki w dół, łapki w górę. Zapraszam także na inne moje media, w tym również na Discorda, do którego link znajdziecie w opisie. Tam co jakiś czas będę się pojawiał, będziecie mogli ze mną porozmawiać, będziecie mogli też śmiało tam zadać mi pytanie do tego i innych moich odcinków. To na razie tyle, dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w następnych materiałach.